Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oddałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii woła: żniwa czas zacząć, trzeba wyprawić robotników na żniwo. I wysyła siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysyła ich na te żniwa. Ale o jakich żniwach mówi? Czy o tych tradycyjnych? Nie, bo nawet nie była to pora na żniwa. On mówi o żniwach duchowych, które rozpoczęły się w momencie, kiedy Jezus, Bóg, stał się człowiekiem i zaczął głosić dobrą nowinę. I wysyła teraz, aby w Jego imię szli i zbierali owoc tego słowa, które Jezus siał.
I te żniwa, które rozpoczęły się wówczas, trwają do dzisiaj. I dzisiaj Jezus zadaje każdemu z nas pytanie, czy my uważnie wpatrujemy się w to, jak dojrzewa owoc Słowa Bożego w naszym sercu? Co dzieje się z tym Bożym Słowem, z Bożą łaską, którą Bóg nam daje, wkłada w nasze dusze, jak ona owocuje w naszym życiu. Pan Jezus nie bez powodu używa tego właśnie porównania. Porównania, które jest bliskie nie tylko osobom pracującym na roli, ale każdemu człowiekowi, który zdaje sobie sprawę z tego, że czas żniw jest ściśle określony. Nie może być ani przyspieszony, ani nie może być podjęty za późno. W obu przypadkach oznacza katastrofę, oznacza klęskę rolnika. I Jezus mówi to do każdego z nas. Patrz, masz tylko jedną szansę w ciągu swojego życia, aby owoc Bożego Słowa dojrzał i aby mógł wydawać jeszcze obfitsze owoce. Pamiętam, jako dziecko jeździliśmy do babci, która mieszkała w górach na wsi, pomagać w żniwach. Właściwie to nie tyle ja, bo ja wtedy byłem bardzo małym dzieckiem, co moi rodzice i w ogóle cała rodzina. Wujek, czyli syn tejże babci, objeżdżał całą rodzinę i mówił: pojutrze umawiamy się na żniwa, trzeba wtedy to zrobić, nie ma innego dnia. I wiadomo było, że jeżeli ktoś powie mu, że ma inne, ważniejsze rzeczy na głowie, to wtedy być może ta praca się nie uda, nie uda się tego wszystkiego zrobić w tym ściśle określonym czasie. Jak to rolnicy mówili, to jest takie okienko, które się pojawiło i trzeba to wykorzystać. A wtedy nie było takiego łatwego dostępu do maszyn, jak to ma miejsce dzisiaj, to był początek lat osiemdziesiątych. Nie każdego było stać na wynajmowanie takich maszyn, a i też w warunkach górskich nie wszędzie wiadą maszyny i po prostu trzeba było to robić ręcznie, kosami. A więc każda para rąk była na wagę złota. No właśnie. Zastanówmy się, czy przypadkiem w stosunku do naszego życia duchowego, tego żniwa duchowego nie jest tak, że jakieś sprawy są ważniejsze i mówimy jeszcze nie teraz, jeszcze przyjdzie na to pora, bo może się okazać, że będzie już za późno. I to jest ta walka duchowa, która ciągle się toczy w naszych sercach, w naszych duszach. Walka, za którą stoi zły duch, szatan. Nie bez powodu Pan Jezus powie w dzisiejszej Ewangelii: widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. To właśnie on będzie robił wszystko, żeby wmówić nam, nie musisz się spieszyć, jeszcze przyjdzie czas na to, abyś mógł przygotować się na spotkanie z Bogiem. A Jezus mówi nie, trzeba rozpocząć pracę już dzisiaj, teraz, zaraz, nie będzie lepszego momentu.
O tym wiemy my, o tym wie każdy człowiek, który chce być blisko Boga. O tym też wie pewna moja znajoma, która napisała jakiś czas temu do mnie maila, dzieląc się swoją refleksją, medytacją nad tym, jak bardzo ważne jest podjąć właściwie tą duchową walkę o to, żeby wejść właściwie przygotowanym na ten czas duchowych żniw. I tak napisała w tym mailu. Kiedy mówi do nas Pan Bóg, a robi to nieustannie, codziennie i w każdej chwili, mówi w naszym sercu, we wszystkim, co nas spotyka, mówi przez rzeczywistość, w której żyjemy, mówi przez innych ludzi, to szatan robi wszystko, żeby jego głos zagłuszyć, żebyśmy go nie rozpoznali, nie wsłuchiwali się w niego, nie przyjęli jego słów, żeby miłość, z jaką ten głos przemawia, nie zawładnęła naszymi sercami. Szatan odwraca więc naszą uwagę na wszelkie sposoby. Jego działania są przemyślane, sprytne, bardzo zróżnicowane i dostosowane do każdego z nas, do tego, co dzięki obserwacji naszych zachowań udało mu się dowiedzieć o naszych słabościach. Absorbuje nas innymi, w cudzysłowie ważniejszymi rzeczami, wpędzając w przeróżne nałogi, pracoholizm, które zajmują nasz czas i myśli, albo odwrotnie, w lenistwo, zobojętnienie i uśpienie. Otacza nas mediami, które mają zabrać każdą naszą wolną chwilę. Ukrywa się pod pozorami fałszywej troski, miłości do drugiego człowieka, do samego siebie. Jego zachowanie jest tak przewrotne, że nieraz wydaje nam się, że jesteśmy na dobrej drodze, że w naszym życiu nie dzieje się nic niepokojącego. Tymczasem On nieustannie nas oślepia, wyprowadza na manowce. Wiedząc o naszych pragnieniach, każe nam szukać Boga wszędzie, tylko nie w swoim sercu, tylko nie w Kościele, nie w sakramentach i w Eucharystii. Argumentuje, że Bóg jest przecież wszędzie, a przede wszystkim jest w drugim człowieku i to nim, a nie Bogiem mamy się zająć. I robi to z premedytacją, odwracając nasz wzrok od Boga, nasz słuch od Jego słów. Na każdym kroku dostosowuje swoją taktykę, aby zdobyć nasze serca i z satysfakcją obserwuje nasze pogubienie, tragiczne skutki i konsekwencje naszych błędów. Nie ustaje też w oskarżaniu nas przed nami samymi, przed innymi ludźmi, przed Bogiem, ale jednocześnie utwierdza nas w przekonaniu, że to Bóg nieustannie nas krytykuje. To Bóg wpędza nas w poczucie winy, zrzuca na nas odpowiedzialność za to, co nas spotyka. Że na taki Boży atak musimy odpowiedzieć obroną, zamykaniem się na Boży głos, ustanawianiem ciągle nowych granic prywatności, do których ten głos nie ma wstępu.
Wielu z nas temu głosowi ulega. Kiedy patrzę wstecz na swoje życie, widzę, jak wiele razy Pan Bóg do mnie mówił przez różne sytuacje, przez słowa innych ludzi. Ja jednak byłam tak wpatrzona w siebie, że często odbierałam te słowa właśnie jako atak, jako krytykę i zarzuty wobec mnie, jako czyjeś wywyższanie się i ingerowanie w moją prywatność, w mój sposób patrzenia. Wobec tak intensywnych działań szatana jesteśmy po ludzku bezradni, ale Pan Bóg przygotował dla nas na te trudne czasy ratunek, jakim jest przeżywanie każdego dnia w sercu Maryi, trzymając ją za rękę. Każdemu z nas daje możliwość zaproszenia jej do swojego życia, zwrócenia się do niej, uciekania się pod jej opiekę, chowania w jej ramionach. Każdemu na swój indywidualny sposób, trochę inaczej, pozwala kształtować z pomocą Ducha Świętego jej obraz w naszych sercach, przeznaczony tylko dla nas, dla naszej codzienności. Obraz Maryi, który ja noszę w sercu, jest bardzo przyziemny. Pojawia się w moich myślach w najbardziej prozaicznych sytuacjach, jak ostatnio podczas smażenia naleśników dla dzieci. Widzę wtedy ją, jak krząta się w kuchni, wyobrażam sobie jej ręce, ruchy, jakimi nabiera ciasto i nalewa na patelnię, jej kroki, jej pochyloną głowę, jej uśmiech. Słyszę, jak woła moje dzieci do stołu. W ten sam sposób obserwuję ją w innych sytuacjach, także tych trudnych. Patrzę na jej ból i łzy, jej czułość, delikatność, wzruszenie. Jej gesty, mowę ciała, jej słowa. I nieraz moje reakcje są spóźnione, bo najpierw chcę dobrze zobaczyć jej reakcję, zrozumieć ją i powtórzyć w tych trudnych dla mnie sytuacjach. I często to duchowe obserwowanie jej zachowań jest źródłem takich natchnień i takich podpowiedzi, na które sama bym nigdy nie wpadła. Zachwycających swoją prostotą, a jednocześnie niezwykle skutecznych. I oto są dwa bieguny, dwa obrazy walczące o nasze serca. Obraz szatana i obraz Maryi. I to my decydujemy, któremu obrazowi ulegniemy w naszej rzeczywistości, w który obraz będziemy nieustannie wpatrzeni w naszym życiu. No właśnie, trzeba zadać sobie pytanie, jakimi sposobami szatan odwraca moją uwagę od, od mojej własnej duszy? Czy czyni to przez rzucanie mnie w wir pracy, czy przez lenistwo, czy może nałogi? Każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Trzeba zadać sobie pytanie, jeżeli nie dziś chcę zacząć swoje nawrócenie, to co stoi na przeszkodzie? Co jest ważniejsze? I w końcu też, w jaki obraz się wpatruję? Czy w obraz szatana, który będzie mi mówił, nie teraz, jeszcze masz czas? Czy raczej w obraz świętych, Maryi, którzy uczą nas, jak z jednej strony twardo chodzić po ziemi, ale też głową, sercem i duszą być skoncentrowanym w stu procentach na Bogu i na Jego sprawach. Do tego wzoru każdy z nas musi się wciąż dokształcać, przygotowywać i do tego zmierzać, tak jak czynili to oni. Bo mamy tylko jedną szansę. Tylko tę krótką chwilę daną nam przez Boga tutaj na ziemi, abyśmy mądrze wykorzystali czas. Czas żniw, które mają się skończyć naszym spotkaniem z Bogiem w niebie. Amen.